Piłkarski świat zaczynamy. W tym tygodniu media hiszpańskie na czele z El Chiringuito poinformowały, że Sergio Ramos zaproponował swój powrót do Realu Madryt. Jednak prezes klubu Florentino Perez oraz dyrektor generalny Jose Angel Sanchez zdecydowanie odmówili. Ta sytuacja wywołała spore emocji wśród kibiców, którzy pamiętają Ramosa jako jednego z najważniejszych piłkarzy w historii królewskich. Co wpłynęło na taką decyzję i co ona oznacza dla obu stron? Real Madryt od kilku lat zmienia swoją politykę transferową oraz strategię zarządzania kadrą. Klub koncentruje się na odmłodzeniu zespołu i budowie składu w oparciu o młode talenty, takie jak chociażby Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouaméni czy Jude Bellingham. Powrót, już trzeba powiedzieć, wiekowego Ramosa nie wpisywałby się w tę wizję mimo problemów Realu, ponieważ wprowadzałby ryzyko związane z wiekiem i potencjalnymi problemami zdrowotnymi. Jednakże tak między Bogiem a prawdą nie o sam wiek tutaj chodzi. Odejście Sergio Ramosa z Realu Madryt w 2021 roku było jednym z najbardziej dramatycznych wydarzeń w historii klubu. Ramos, który spędził w Madrycie 16 lat, odgrywając kluczową rolę jako kapitan, stał się symbolem sukcesów królewskich. Jednak jego rozstanie z klubem nie odbyło się w sposób godny legendy. Powodem było nieporozumienie dotyczące przedłużenia kontraktu, a także napięte relacje z prezesem klubu Florentino Perezem. Konflikt narastał przez kilka miesięcy. Ponieważ Ramosowi kończył się kontrakt z Realem w czerwcu 2021 roku, Ramos chciał przedłużenia umowy na 2 lata. Jednak polityka klubu przewidywała jedynie roczne kontrakty dla zawodników powyżej 30 roku życia. Prezes Realu Madryt Florentino Perez był zdeterminowany, aby trzymać się tej zasady, co wywołało frustrację u zawodnika. Dla Ramosa propozycja rocznej umowy była wyrazem braku szacunku i niedocenienia jego wkładu w sukcesy zespołu. Oprócz długości kontraktu problemem były również kwestie finansowe. Real Madryt, borykający się z trudnościami finansowymi spowodowanymi pandemią COVID-19, miał ograniczyć wydatki na pensje zawodników. Klub zaproponował obniżenie wynagrodzenia o 10%, co spotkało się z negatywną reakcją Ramosa. Zawodnik uważał, że jego zasługi dla klubu oraz lojalność zasługują na lepsze warunki kontraktowe. Rozmowy przeciągały się, a brak porozumienia coraz bardziej pogłębiał napięcia między obiema stronami. Podczas konferencji prasowej pożegnalnej Ramos wyraził swoje rozczarowanie, mówiąc, że nigdy nie chciał odchodzić oraz że zgodził się na warunki klubu, ale zostało mu powiedziane, że oferta nie jest już aktualna. Ramos przyznał, że nie wiedział, iż klub wycofał swoją propozycję. Jego słowa wywołały spekulacje o tym, że relacje między nim a Perezem były o wiele bardziej napięte niż publicznie przyznawano.
Prezes Realu Madryt został jednak milczący na temat szczegółów negocjacji, co sugerowało, że chciał uniknąć dalszego eskalowania konfliktu. Dla wielu fanów Realu Madryt sposób, w jaki klub potraktował swojego kapitana, był dużym rozczarowaniem. Sergio Ramos to postać, która nie tylko zdobywała wiele trofeów, ale także była liderem na boisku i poza nim. Jego kluczowe bramki, takie jak pamiętny gol w finale Ligi Mistrzów w 2014 roku, zapewniły mu status legendy. Kibice oczekiwali, że Real Madryt okaże mu większy szacunek i pozwoli godnie zakończyć karierę na Santiago Bernabeu. Po burzliwym rozstaniu Sergio Ramos przeniósł się do Paris Saint-Germain, gdzie podpisał dwuletni kontrakt. Jednak jego czas we Francji nie przebiegał zgodnie z planem. Zmagał się z kontuzjami, które ograniczyły jego liczbę występów w pierwszym sezonie. Real Madryt natomiast stracił nie tylko doświadczonego obrońcę, ale także lidera szatni, co mogło wpłynąć na dynamikę zespołu w sezonie 2021-2022. Z perspektywy czasu można powiedzieć, że Real Madryt nie chciał ryzykować przedłużenia kontraktu zawodnikowi, który mógł nie spełniać już oczekiwań sportowych ze względu na wiek i kontuzję. Jednak sposób, w jaki klub zakończył współpracę, pozostawił niesmak zarówno u piłkarza, jak i u kibiców. Wróćmy jednak do czasów współczesnych. Obecna linia obrony Realu Madryt mimo licznych kontuzji Edera Militao czy Daniego Carvajala jest dobrze obsadzona. Trener Carlo Ancelotti korzysta z usług takich zawodników jak Antoni Rüdiger czy zaraz powracający do zdrowia David Alaba oraz młody Fran Garcia. Klub postawił na stabilizację defensywy bez konieczności angażowania weteranów, którzy mogliby zaburzyć rozwój młodszych piłkarzy. Warto jednak podkreślić, że Sergio Ramos mimo swojego wieku nadal oczekuje kontraktu na odpowiednio wysokim poziomie finansowym. Real Madryt, będący w fazie restrukturyzacji budżetu po inwestycjach w stadion i młodych zawodników, może nie być gotowy na spełnienie takich oczekiwań, jak nie był w stanie spełnić ich w przeszłości, zwłaszcza w przypadku piłkarza, który za jakiś czas będzie jedynie rezerwowym. Z perspektywy zarządu klubu decyzja o odmowie może być uznana za racjonalną i wpisującą się w długoterminową strategię. Florentino Perez wielokrotnie udowadniał, że potrafi podejmować trudne decyzje, kierując się dobrem klubu, a nie sentymentem. Real Madryt musi myśleć przyszłościowo, co oznacza stawianie na młodszych graczy i unikanie angażowania zawodników, którzy mogą nie gwarantować odpowiedniego poziomu przez cały sezon. Z drugiej strony odmowa przyjęcia Ramosa może wywołać krytykę ze strony kibiców, którzy chcieliby ponownie zobaczyć legendę klubu w białej koszulce, zwłaszcza w obliczu obecnych problemów kadrowych. Ramos to nie tylko były kapitan, ale również symbol sukcesów Realu, a jego doświadczenie mogłoby być bezcenne w trudnych momentach sezonu.
Wydaje się więc, że odmowa powrotu Ramosa jest uzasadniona z perspektywy długoterminowej wizji klubu. Real Madryt nie chce powtarzać błędów z przeszłości, kiedy to przedłużano kariery weteranów kosztem rozwoju młodych zawodników. Klub wyciągnął wnioski z sytuacji takich jak odejście Cristiano Ronaldo, kiedy przez długi czas polegano na jednej gwieździe. Jednakże odrzucenie oferty Ramosa może pozostawić pewien niesmak, zwłaszcza że piłkarz wykonał pierwszy krok i sam zaproponował swoją pomoc. Byłby to gest pojednania i zamknięcia pewnego negatywnego rozdziału w historii klubu, który mógłby mieć pozytywny wydźwięk medialny. Tak jednak się nie stanie, ale Ramos pozostanie ikoną klubu, a jego historia z Realem Madryt kończy się na razie bez planowanego happy endu. Jakie jest wasze stanowisko w tej sprawie? Co myślicie o tej całej sytuacji? Dajcie znać w komentarzu, zasubskrybujcie kanał, to nam bardzo pomaga.